Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro wszędzie piękna pogoda, do tego dużo słońca. W Suwałkach 12 stopni, w Warszawie 15, w Szczecinie 20, a w Słubicach 21. Synoptycy przewidują, że kolejne dni mają być jeszcze cieplejsze. Niedziela, 14 kwietnia. Zaczynamy Teleexpress.
Wypadek polskiego autobusu wiozącego szkolną wycieczkę z Rosji. Nie żyje 5 osób, 18 zostało rannych. Po Bugu i rzece Wieprz także Wisła i Odra przekroczyły stan alarmowy. Do walki z wielką wodą przygotowuje się Płock. Megakorek na przejściach granicznych z Białorusią i Ukrainą. W Kuźnicy kolejka tirów ma 30 km długości. Powiemy o pewnej szafie z kultowego filmu Miś, którą po latach Teleexpress odnalazł w jednym z warszawskich klubów. A na koniec pokażemy orientalny taniec brzucha w wykonaniu niezwykle utalentowanych tancerek z nad Wisły.
Zaczynamy od wypadku polskiego autokaru w Belgii. Pojazd spadł z wiaduktu. Zginęło 5 osób, w tym dwóch polskich kierowców. Autokar należał do firmy transportowej z Jastrzębia-Zdroju, a podróżowały nim rosyjskie dzieci i młodzież.
Do wypadku doszło około 7 nad ranem w miejscowości Ranst koło Antwerpii. Autokar przebił barierki i zsunął się ze skarpy.
Ja, de bus is inderdaad.
Autokar rozbił się tuż przy autostradzie w pobliżu wiaduktu. Jest niejasne, jak to się stało. Policjanci na miejscu wypadku nie znaleźli śladów hamowania. Podejrzewają więc, że kierowca zasnął podczas jazdy.
Policja potwierdziła tożsamość dwóch naszych kierowców, którzy zginęli w tym wypadku. Jeden miał chyba około 60 lat, więc chyba był doświadczonym kierowcą, drugi 30 kilka.
Kierowcy byli jedynymi Polakami w autokarze. Pozostałe 3 ofiary śmiertelne oraz ranni to rosyjskie dzieci i młodzież. W sumie rannych zostało 18 osób, w tym 9 ciężko. Trafili do kilku szpitali. Autokarem podróżowały 42 osoby. Wycieczka szkolna jechała z Wołgogradu do Paryża.
Już nie tylko Bug i Wieprz, ale też Wisła i Odra przekroczyły stan alarmowy. Ciągle topniejący śnieg podwyższa poziom wód w całym kraju. Ostatniej doby strażacy interweniowali setki razy wzywani do zalanych piwnic i domów.
Alarm powodziowy na Mazowszu. Wprowadzono go w 7 gminach powiatu płockiego. W tym rejonie Wisła przybiera centymetr na godzinę.
Sytuacja w górze rzeki jest trochę bardziej niepokojąca niż w tej chwili w Płocku.
Już wybija. Niestety tych worków chyba trochę więcej.
Zagrożona zalaniem jest też najniżej położona dzielnica Płocka Borowiczki. Mieszkańcy przygotowują się na odparcie wielkiej wody. Najwyższy poziom wody jest teraz na Bugu i jego dopływach. W Hrubieszowie wylała rzeka Huczwa. Doszło tu do ponad setki lokalnych podtopień.
Mieszkanie w każdej chwili może zalać, także jest bardzo źle. Jest nawet gorzej niż w tamtym roku, niż w poprzednich latach.
Stan ostrzegawczy obowiązuje też w niektórych gminach w Podlaskiem i Kujawsko-Pomorskiem. W Strzelcach Dolnych koło Bydgoszczy podtopione są pola, a Wisła ciągle przybiera.
Woda jak sobie wyjdzie, tak płynie tak daleko, jak da rady. Więc zatapia nam całą prawą stronę tutaj wsi.
Podwyższone stany wód i lokalne podtopienia mogą się utrzymać jeszcze przez kilka dni.
Olbrzymie kolejki na przejściach granicznych z Białorusią i Ukrainą. W Kuźnicy kierowcy czekają 58 godzin, kolejka ma 30 km. W Dorohusku trzeba stać co najmniej 40 godzin.
W Dorohusku na przejazd przez granicę czeka ponad 1000 ciężarówek. Na długie godziny stania trzeba się wcześniej przygotować.
Trzeba sporo wody wziąć, jakieś no, coś do jedzenia, jakiś proszek, mydło, no, żeby no to jak to wiadomo, jak to w drodze jest, no. Czyli umyć się, ogolić się.
A czasem wypić kawę i obejrzeć telewizję. W weekendy ruch na granicy zwykle się nasila, a na Białorusi i Ukrainie zbliżają się święta. Naszą wschodnią granicę przekracza coraz więcej samochodów. W województwie lubelskim w zeszłym roku padł rekord. Przejechało ponad milion ciężarówek.
Mimo wzrostu wymiany z zagranicą, wymiany towarowej, liczba przejść granicznych obsługujących ruch towarowy od wielu lat jest taka sama.
Nie na wszystkich przejściach są tak duże kolejki. W Hrebennem kierowcy czekają około 5 godzin.
Kilkanaście minut temu zakończył się w Warszawie katyński Marsz Cieni. Szósty raz kilkaset osób przeszło ulicami stolicy, by przywołać pamięć o Polakach zamordowanych wiosną 1940 roku w Związku Radzieckim.
Katyński Marsz Cieni ruszył sprzed Muzeum Wojska Polskiego. Uczestnicy przeszli m.in. Nowym Światem, przed pomnik poległym i pomordowanym na wschodzie.
Musimy o nich pamiętać, o tych, którzy oddali życie za wolną Polskę.
Do zbrodni katyńskiej doszło 73 lata temu. Z rozkazu władz Związku Radzieckiego zostało zabitych ponad 21 tysięcy polskich oficerów. Polska pamięta. W Lublinie krewni pomordowanych wzięli udział w uroczystościach pod pomnikiem ofiar Katynia.
Największą naszą bolączką właśnie jest w tej chwili, że nie mamy listy, białoruskiej listy katyńskiej. Na tej liście jest prawie 4000 nazwisk. Tyle rodzin czeka na informacje, gdzie spoczywają ich bliscy.
Podobne uroczystości odbyły się w wielu miastach.
Wenezuelczycy wybierają nowego prezydenta, następcę zmarłego na początku marca Hugo Chaveza. W walce o najwyższy urząd liczy się dwóch kandydatów. Tymczasowy prezydent Nicolas Maduro i mający polskie korzenie lider opozycji Enrique Capriles Radonski.
Sondaże większe szanse na zwycięstwo dają Maduro, którego na swego następcę namaścił przed śmiercią Chavez. Ten dawny związkowiec i kierowca autobusów obiecuje, że pozostanie wierny zasadom socjalizmu i będzie kontynuował dzieło swojego poprzednika. Jego rywal, adwokat Enrique Capriles Radonski, zapowiada rozwiązanie najważniejszych problemów kraju: inflacji, braku żywności i leków oraz rosnącej przestępczości. Kilkaset osób świętowało na londyńskim Trafalgar Square śmierć Margaret Thatcher. Tłum pił szampana, wiwatował i śpiewał Ding dong, czarownica nie żyje. Doszło do przepychanek z policją. Żelazna Dama wzbudzała wiele emocji i kontrowersji za życia. Wzbudza je także po śmierci. Jej pogrzeb odbędzie się w środę w Londynie. Władze w obawie przed zamieszkami zapowiadają wzmocnienie środków bezpieczeństwa. Spektakularna ucieczka we Francji z więzienia pod Lille zbiegł groźny przestępca Redouane Faïd. Udało mu się wysadzić w powietrze wszystkie drzwi i kraty, które dzieliły go od wolności. Ładunki wybuchowe wcześniej dostarczyła osadzonemu żona. Jest uzbrojony i szuka go policja w całej Europie. Faïd odsiadywał wyroki za napady, głównie na konwoje z pieniędzmi.
Takiego koncertu jeszcze nie było. Ponad 1,5 tysiąca ludzi zagrało w centrum Limy na drewnianych pudłach zwanych cajonami. Wbrew pozorom ten wyjątkowo prosty instrument perkusyjny ma ogromne możliwości muzyczne. Pojawił się w Peru pod koniec XVIII wieku, a wieści o jego zaletach szybko rozeszły się po świecie. Doceniają go zwłaszcza zespoły grające muzykę flamenco.
Już w wielu regionach kraju nadaje naziemna telewizja cyfrowa. 22 kwietnia nastąpi kolejny etap cyfryzacji. Mieszkańcy prawie 400 gmin będą mogli naziemnie odbierać jedynkę i dwójkę w najwyższej jakości HD.
Cyfryzacja niesie wiele korzyści. W telewizyjnym miasteczku cyfrowym TVP informowała o tym mieszkańców Dzierżoniowa na Dolnym Śląsku. Tam i w innych rejonach Polski 22 kwietnia zostanie wyłączone nadawanie analogowe i telewizja naziemna będzie cyfrowa. Do odbioru potrzebny jest telewizor ze standardem MPEG-4. Starsze odbiorniki wymagają dekodera. Francuzi dla Polaków. Pod takim hasłem odbyła się w Sopocie pierwsza gala francuska. Honorowy patronat nad imprezą objął prezydent Lech Wałęsa. Dochód z licytacji unikatowych przedmiotów przeznaczono na fundację Akogo Ewy Błaszczyk. 50 tysięcy złotych ze sprzedaży biletów wesprze fundację Marka Kamińskiego. Dzięki temu podopieczni fundacji pojadą na wakacje. Jeśli prężyć muskuły, to dźwigając opasłe tomy, bo czytanie to męska rzecz. Pod takim hasłem odbyła się akcja promująca czytelnictwo. Na warszawskim Polu Mokotowskim do lektury zachęcali aktorzy, dziennikarze i uczniowie jednej ze stołecznych szkół, czytając w pustyni i w puszczy. Chcieli zwrócić uwagę na zatrważające wyniki czytelnictwa, zwłaszcza wśród mężczyzn. Uśmiechnij się. Ten ważny, choć mało poważny apel można było usłyszeć w Białymstoku. Grupa B zorganizowała happening Niech się uśmiechno. Białystok, lubię cię.
Zapraszamy do nas w pięknym białym płaszczu. Proszę się uśmiechać, pomachać.
Bo zamiast narzekać i krytykować, warto zarazić się pozytywnymi emocjami i uśmiechać na co dzień, nie tylko do zdjęcia. W ten weekend poznańską palmiarnię opanowały króliki. Na wystawie zaprezentowano 30 ras, wśród nich olbrzym srokacz, baran francuski czy szynszyl wielki. Takich królików nie hoduje się w domu, są zbyt duże. Niektóre ważą ponad 8 kg. Najbardziej lubią zajadać się marchewką, choć dla utrzymania masy podaje im się też specjalną karmę.
Teraz historia pewnej słynnej szafy, której nie trzeba było otwierać, żeby mówić do rzeczy. Chodzi o znany z filmu Miś, mebel, który stał w gabinecie prezesa klubu sportowego Tęcza. Choć minęły 33 lata, szafa stoi dokładnie w tym samym miejscu w warszawskim klubie Orzeł.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam!
Wprost do szafy na cześć prezesa klubu. Od wizyty Jarząbka Wacława w gabinecie prezesa Ochódzkiego minęło wiele czasu, a szafa ani drgnęła. Piękny gdański mebel trafił tu w latach 60. podczas przemeblowania w jednym z resortów.
Któreś z ministerstw pozbywało się starych mebli na nowoczesny design i tym sposobem te były przekazane klubowi.
Potem filmowcy wyposażyli szafę w sprzęt hi-fi.
To się nagrało?
Nie tylko to.
Dziś pozostało po nim jedynie wspomnienie.
Magnetofonu niestety nie ma.
Ale władze klubu szukają odpowiedniego modelu, więc temat nie jest jeszcze zamknięty.
TVP Kultura obchodzi 8. urodziny. Z tej okazji, jak co roku, wręczono prestiżowe nagrody kanału kulturalnego Telewizji Polskiej Gwarancje Kultury.
Laureatką w kategorii literatura została Joanna Bator, a w dziedzinie sztuki wizualne Zbigniew Libera. Gwarancję kultury w kategorii jazz, rock i inne zdobył Bartłomiej Wąsik za aranżację utworów na płycie Nowa Warszawa. Wyróżnienie w dziedzinie muzyki poważnej odebrał tenor Piotr Beczała. Statuetkę filmową przyznano Bartłomiejowi Topie za rolę w filmie Wojciecha Smarzowskiego Drogówka. Teatralną gwarancję kultury dostał Kornel Mundruczu i zespół aktorski TR Warszawa za spektakl Nietoperz. Nagrodą dla menadżera kultury uhonorowano Violettę Łabanow, prezesa Fundacji Muzyka jest dla wszystkich, a w kategorii Kultura w sieci wyróżniono portal internetowy otwartazachęta.pl. Laureatami nagród specjalnych Super Gwarancji zostali kompozytor Krzysztof Penderecki i fiński dyrygent Esa-Pekka Salonen. W Toruniu zakończył się pierwszy Festiwal Sztuki Faktu, współorganizowany przez Telewizję Polską. Grand Prix zdobył Adam Bogoryja-Zakrzewski za reportaż Spór o kładkę. To historia ludzi walczących o możliwość korzystania z jedynej drogi łączącej ich ze światem – szkołą, lekarzem, sklepem. Nagrodę główną w dziedzinie filmu dokumentalnego dostał Marcin Janos Krawczyk za film Matka 24H. Jedna z najpotężniejszych kobiet w dziejach świata, w Europie zwana Minerwą Północy, w Polsce otoczona czarną legendą rozbiorów. Sławny był jej wybujały temperament erotyczny. Caryca Katarzyna to tytuł premiery w Kieleckim Teatrze imienia Stefana Żeromskiego. Spektakl Jolanty Janiczek i Wiktora Rubina ma być nowym spojrzeniem na imperatorową Rosję, a także na temat władzy i patriotyzmu.
Jutro i pojutrze w warszawskim Teatrze Kapitol odbędą się koncerty Gramy dla Jarka. Wystąpią największe gwiazdy polskiego jazzu: Ewa Bem, Aga Zaryan, Krzysztof Herdzin, Wojciech Karolak, Zbigniew Namysłowski i Michał Urbaniak. Artyści będą zbierali pieniądze na rehabilitację świetnego gitarzysty Jarosława Śmietany, który przeszedł operację usunięcia guza mózgu. A teraz Marek Sierocki i jego gość. Witaj, Marku.
Witam, jest jedną z najciekawszych gwiazd polskiej sceny klubowej. Właśnie dziś premiera jej nowego, trzeciego solowego albumu w Teleexpressie Novika.
Płyta nosi tytuł Hard Times, jest na niej 10 utworów, dosyć stonowanych i na pewno dużo jest melancholii, szczególnie w tekstach i w aranżacjach, ale nie jest to też płyta dołująca. Myślę, że świetnie sprawdzi się tej wiosny. Nagrałam ją z wieloma ciekawymi producentami, są też goście, wśród nich bardzo fajny zespół Enchanted Hunters.
W Teleexpressie Who Wouldn't z nowej płyty Noviki.
Who wouldn't want to stop for a minute now, overcome the fear and ask for a chance to go back in time? Who wouldn't want to Stop for a minute now.
Sport w Teleexpressie są różne sposoby dbania o zdrowie. Można stosować dietę, unikać używek lub często spacerować. Każdy, kto chciał się trochę bardziej powysilać, mógł wystartować w Łódź Maratonie. Biegano pod hasłem Dbam o zdrowie.
Na starcie stanęło ponad 1000 śmiałków. Niektórzy w biegu Dbam o zdrowie musieli tego zdrowia sporo zostawić, tak jak zwyciężczyni kobiecej rywalizacji Karolina Jarzyńska, która z czasem 2 godziny 26 minut i 44 sekundy otarła się o rekord Polski. Wśród panów najszybszy był Etiopczyk Belachew Ameta, który czasem 2 godziny 10 minut i sekunda ustanowił rekord trasy. Mamy medal na zakończenie Mistrzostw Europy w podnoszeniu ciężarów. Honor Polski w Tiranie uratowała Sabina Bagińska. Wywalczyła srebro w kategorii plus 75 kg. W dwuboju nasza zawodniczka podniosła 229 kg, o kilogram więcej niż trzecia na podium Ukrainka Żanna Kozenko. Wygrała jej rodaczka Swietłana Czerniawska. Sebastien Ogier zwycięzcą rajdu Portugalii. Do mety nie dojechał Michał Kościuszko. Zawody ukończył za to Robert Kubica. A na krajowym podwórku w Świdnicy zakończyła się pierwsza runda Mistrzostw Polski. Wygrał Kajetan Kajetanowicz, który o włos wyprzedził Wojciecha Chuchałę. Bardzo dobrze spisała się wspierana przez Teleexpress załoga Nowocień Jakubowski. Wywalczyła drugie miejsce w klasie N i ósme w klasyfikacji generalnej. O tej wycieczce do Szanghaju Mark Webber będzie chciał jak najszybciej zapomnieć. Australijczyk miał problemy w kwalifikacjach. W wyścigu o Grand Prix Chin było jeszcze gorzej. Najpierw spowodował kolizję, a potem w bolidzie urwało mu się tylne koło. Zupełnie inne wrażenie po zawodach ma ich zwycięzca Fernando Alonso. Cieszą się też drugi Kimi Raikkonen i trzeci Lewis Hamilton.
Brzuch to nie jest część ciała, z której na ogół jesteśmy dumni. Panów frustruje brak kaloryfera, panie złorzeczą na fałdki. Ale brzuszek może być atutem, co udowodniono w Opolu. Zjechały tam artystki prezentujące taniec brzucha.
Wbrew pozorom w tańcu brzucha ruchy mięśni brzucha występują bardzo rzadko. Jest ich tylko kilka. Praca tych mięśni to tylko wykończenie ruchów bioder i klatki piersiowej. Miłośniczki tańca brzucha zjechały do Opola, by popląsać i opowiedzieć, co brzuch może zrobić z głową.
Jest to taniec, który dobrze działa na koordynację w ciele, a także koordynację półkul mózgowych.
Podobno jeśli się za dużo ćwiczy, można zostać brzuchomówcą.
Na koniec ciekawostka, w pewnym sklepie sprzedają taki oto przysmak. Grapefruit czerwony. No, podpowiadam, że grapefruit jest zwykle większy od czrejdarynki i kwaśniejszy od czrejmara.